Qczaj, chciałam cię teraz zapytać o twoją przyjaźń z Ewą Chodakowską, bo ona mówi o tobie brat.
Tak się nazywamy. Brat i siostra. Dzwonimy do siebie. Ostatnio rozmawialiśmy do pierwszej w nocy 2 godziny. Śmialiśmy się. <laughs> Ewa śmiała się, że wydawało się jej, że z mężem rozmawia długo, 45 minut. Mamy niesamowitą więź. To jest coś niesamowitego w momencie, kiedy spotkaliśmy się pierwszy raz, siedzieliśmy razem, rozmawialiśmy przez 7,5 godziny. Potem Ewa stała razem ze mną w korku, odwożąc mnie do domu i no co tu trzeba dodawać więcej?
Ewa cię wspiera?
Bardzo, bardzo mnie wspiera. Jestem w szoku, bo nie musiałaby tego robić, nie musi tego robić, a widzę od niej tak ogromne wsparcie. Zresztą jak mam tylko... Jestem na początku swojej drogi. Ona już naprawdę sporo, sporo przeszła i ma dla mnie niesamowite zrozumienie. W momencie, kiedy mam... Ja też miewam gorsze dni, zwłaszcza teraz, kiedy moje życie się zmieniło w ciągu pół roku diametralnie. Ja też się muszę w tym na nowo odnaleźć. Ja jeszcze medialnie muszę to wszystko jakoś ogarnąć. Jeszcze jestem troszkę jak taki wystraszony kundelek w tym. Wtedy wiem, do kogo mogę zadzwonić. Wiem, że mogę zadzwonić do Ewy, wiem, że mogę jej nawet napisać SMS-a, takiego, który jest pozytywny, ale ona wyczuje między wierszami, że kurczę, Qczajku, wiem, jak się czujesz, bo ja to samo przechodziłam. I to jest niesamowite dla mnie wsparcie.